Siema, tutaj Blade, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Battlefiled trzy. I tym razem to jest misja Między młotem a kowadłem. Zapraszam do oglądania.
Wygląda znajomo? Bo powinien. Chcesz, żebym ci powiedział, co w nim jest?
Ile mnie to będzie kosztować? Czas leci.
Masz to u mnie gratis. W tym telefonie znajdują się informacje na temat rosyjskiego handlarza bronią Amira Kafarowa. Kumplował się z twoim starym znajomym Al-Bashirem.
To strata czasu.
Wiedziałeś o tym? Wybacz, ale mógłbyś mi z łaski swojej nie przerywać?
No właśnie.
Wiedziałeś, że Kafarow i Al-Bashir ze sobą współpracują?
Wiem tylko tyle, że zostaliśmy przerzuceni na podstawie informacji z tego telefonu.
W jakie miejsce?
Środkowy Wschód. Północny Iran, miał tam być Kafarow i pozostałe bomby.
Miał być? Poza tobą nikt nie słyszał tego tak zwanego wyznania Al-Bashira. Nie wiadomo, skąd wziął ten telefon.
Posłuchajcie, musimy powstrzymać Salomona. Odebrałeś telefon, wiesz, że on tu jest.
Wszystko pięknie, ładnie, sierżancie, ale nadal musisz wypełnić białe plamy. Następna część tej historii budzi nasze poważne wątpliwości.
No dobra. Kafarow miał willę w Dolinie Gilad. Przerzucono nas tam, ale sprawy się pokomplikowały.
Mhm. Dobrze. Więc zacznijmy sobie kolejną misję. Gdzie my teraz jesteśmy? Gdzież jesteśmy?
Dobra! Kompleks Kafarowa znajduje się po drugiej stronie doliny, za mostem Gilad.
Dolina Araksu.
Kim on właściwie jest?
Araksu, Iran.
Ten handlarz bronią z telefonu Al-Bashira.
Nic więcej nie wiedzą?
Nie, tylko tyle, że może być powiązany z bombami.
Do wszystkich. Kierować się w stronę jeden sześć. Trasą czerwoną, okej? Weszli w kontakt z wrogiem.
Okej.
Przyjąłem. Możecie potwierdzić liczebność?
Nie mam więcej informacji jeden trzy. Bez odbioru.
Hej, Matkowicz, pobudka! Dość tego spania!
A.
Uk. On nie ma zegarka.
trzydzieści cztery minuty. Przespałem trzydzieści cztery minuty. Śnił mi się waniliowy szejk.
Dziwne, bo on miał w ogóle zegarka.
Co to może znaczyć?
O kurwa! Zasadzka z lewej!
Drzewa!
Drzewa atakują!
Pojazd zniszczony! Ostrzał z lewej!
Wróg za skałą!
Co my tu mamy? Co my tu mamy?
Lewa strona!
Dowódco Szajbusu! Tu jeden trzy!
Mamy takie coś.
Strzelają do nas! Dwa trzy zniszczone!
I granatnik.
Atakujemy!
O, to fajnie.
Przegwoźdźcie linię!
To fajnie. Ała. Ha. A macie.
Zmienić magazynki!
Co tu się kurwa dzieje?
Nie mam pojęcia! Pójdziemy środkiem!
Ha, auto znikło.
Mamy odstęp. Jazda, jazda!
To ciekawe.
Tu! Ruchy, ruchy, ruchy! Kontakt na wprost!
Ta, z R P G strzelają? Jakieś głupie tu sadzi z R P G. Zaraz mnie wypatrzy. Dobra, już zginął. Dobry rekonesans do Doliny Arkasu. Jest tam coś tam. O, Ruscy spadochroniarze. No, co nam powiesz? Mam też? Aha.
O ja pierdolę.
Też.
Spadochroniarze. Rosyjscy, co jest? Może pracują dla Kafarowa?
No, tak czy siak, Steve, boję się, że mogą mieć lekką przewagę liczebną.
Steve.
Nasz cel jest jasny. Te bomby.
Szajbus.
Pogadajmy z nim.
Mhm.
Umc, umc. Okej. Lecimy. Dołącz do kola. Okej.
Więc dołączmy do, do tego murzyna. O. Widzę konwój gotowy.
Ja pierdolę!
O.
Rosyjski transportowiec!
Masz, gnoju. O, dużo ich tu. Rzucałem sobie coś.
O, ja pierdolę.
Nic z tego nie będzie. Nie przejdziemy!
Żołnierze wroga, tam, okopują się. Desant wyklucza trasę na wprost.
Co tu się u diabła dzieje?
Są tu z tego samego powodu, co my, sierżancie.
Czemu ten?
Chodzi o to, że jesteśmy z nimi w stanie wojny?
Aha, dobra.
Strzelano do was.
Tak.
Według doktryny możecie odpowiadać ogniem, ale formalnie rzecz biorąc nie jest to wojna.
Co?
Rozumiecie, o co chodzi?
A z granatnika byś chciał?
Tak jest.
Musimy dotrzeć tam pierwsi. Myślicie, że Rosjanie zjawili się tu bez powodu? Chronią swoje tyłki. Wiemy, że współpracują z P L R. No dobra, ruszamy.
Aha, okej. Czyli mamy zakończyć jedną wojnę, rozpoczynając drugą. Normalnie, kurwa, zajebiście!
Montes!
No nie?
Słyszałeś rozkaz? Jazda!
No fajnie.
Nic z tego nie będzie. Nie przejdziemy.
Oj tam.
Zbiórka, przygotować się do wymarszu.
Damy radę jakoś.
Cel! K M! Piechota!
No te nogi są śmieszne.
Strzelają do nas!
Rozproszyć się! Rozproszyć się, kurwa!
Cel okopany, chować się! Zbliżają się! Uwaga na skrzydła! Na pozycję! Nie przestawajcie strzelać!
Nie wybucha? A, to nasz. Wybacz. Au.
Kolejni spadochroniarze! Za wzniesienie! Ogień osłaniający! Pilnować sektorów!
Ała. O, rany, rany, rany.
Łap. Ech. Bardzo ładnie złapał. O kurde.
Przerwać ogień! Przerwać ogień!
Co, już wszyscy?
Bierzcie się! Matkowicz, pilnuj!
Hmm? Tam sobie jadą. Dobra, ja też kucnę, żeby był taki klimat. Wszyscy kucają.
Musimy szybko dostać się na drugą stronę doliny. Wywiad donosi, że Rosjanie zmierzają na północ i są blisko pozycji Kafarowa. A to właśnie o niego nam chodzi.
Nie gadaj.
Po niego przybyliśmy. Musimy dostać się do następnego punktu kontrolnego. Zrozumiano?
Tak, ser, jest ser.
Kontratak! Kontakt! Linia drzew na wprost! Wróg na otwartym terenie dwieście! Ognia! Wróg za zasłoną na wprost!
E? Nic nie zrozumiałem. Łapcie. O, oni tu jeżdżą tymi samochodami.
Strony! Tu! Pępę wroga!
What the fuck?
Już!
Dawaj tego. Gdzie ten czołg? Jest. Dostał czy nie? O kurde. To gnojek ściągnął mnie. Między młotem a kowadłem.
Linia drzew na wprost! Wróg na otwartym terenie dwieście! Ognia! Wróg za zasłoną na wprost!
A zaraz ten czołg będzie. Się przygotuje.
Pępę wroga!
A, nie trafiłem. Szybko, szybko, szybko.
Jeps. Aha! O rany! No kto mu kazał tam stać? Ja cię pierdzielę. No jakby tam nie stał, nic by się nie stało. Głupi czołg.
Linia drzew na wprost! Wróg na otwartym terenie! dwieście! Ognia!
Wróg za osłoną na wprost!
Dobra, teraz robimy to tak. No coś dbasz. Dobra, zaraz to będzie.
Zniszczony! Czołg! Pętla wroga!
Jep.
Pojazdy pancerne zniszczone! Dobra robota!
Ach, udało się. A wy gdzie? A ty co?
Kolumna naprzód marsz!
Przyjąłem! Do mnie!
Taki gówniarz.
Ruszamy!
Się położył. Myślę, że... Dobra. Zostawię to bez komentarza.
Brawo! Brawo!
Rozproszyć się na prawej flance! Ogień osłonowy!
Tu, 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 tu. Poszło.
Teraz do nich!
Strzelać. Jeps. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Jeps.
Trafiliśmy jeepa! Ostrzał z lewej! Ja pierdolę!
Jeps. Ja pier papier.
Wszyscy wysiadać do
Co? Co tu się stało w ogóle? A, rany, strzelają mi. A wy co tutaj robicie? Na kogo ty się czaisz? A, ta. Tutaj siedzi.
Ha. No, kurde. To ruskie. No, ile was tu jeszcze wylezie? Jeszcze ktoś? No bez jaj. No tu nikogo nie widzę więcej.
Dobra, do roboty.
No. Już. Gdzie? Gdzie tędy? Gdzie? Znaczy nie. Gdzie teraz? Nie gdzie tędy.
Prawej!
Z prawej powiadasz? Hmm, jakie uniki. Ops.
Ogień osłaniający! Pilnować sektorów! Idę!
Ach, dwóch. O, pudło. Ry. Au. To bolało. O, o, o. Czemu nie wybuchło? No jakie gówno nie wybuchło?
Trzymać tempo! Ognia i naprzód! Cel za osłoną! Prawa strona!
A. Dobra, daj no mi to. Ała. Tu się amunicja kończy powoli.
Strzelam!
O, jaki celownik. Um. Au. Ała, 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 ała. Za osłonę, za osłonę. No kogo ty się czaisz, murzynie? No. Kurde.
Gdzie jeszcze? Gdzie jeszcze?
Leżymy i robimy pod siebie, musimy wydostać się spod ognia!
Hm. Leżymy i robimy pod siebie. A nie przejedź mnie czasem?
Desant z powietrza! Jeszcze dwa B M D! Transportery odczepione!
Aha, znowu. S A F M. Znaczy S A F W, nie S A F M, przepraszam. Dobrze. Żeby nie, nie zauważył, żeby nie zauważył? Jeden. Dobra. Ładuj, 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 ładuj. Ach. Jeszcze jeden strzał, jeszcze jeden strzał. Ach. Nie ma.
Piechota! Przemieszczają się w naszym kierunku!
Widzę! Blackburn, pilnuj sektora! Pomóż Matkowiczowi!
Kontakt na wprost.
Mhm. Schowam się za tym bardzo bezpiecznym płotkiem. Dobra, daj mi to. Ta ruska broń jest mało celna. Dun, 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 dun. Dobra, biegiem, biegiem, biegiem. Zaraz będzie fajny moment. Sorry, że tak zdradzam, ale naprawdę fajny moment. No.
Sierżancie Campo, raport.
Sir, nie damy rady całej rosyjskiej brygadzie.
Raportuj.
Może warto to jeszcze przemyśleć.
To wojna manewrowa, sierżancie. Nie podoba się wypierdalać do lotnictwa.
<laughs> No ty szczery jesteś, murzynie.
Panowie, jeszcze nigdy mnie nie zawiedliście. Oczekuję, że wypełnicie także to zadanie.
Hmm.
Oczywiście.
Nie no, kurwa, Steve, posłuchaj, to się nie trzyma kupy, nie wierzę, rozumiesz?
Oczywiście.
Sierżancie Campo, Blackburn, przecież słyszeliście rozkazy.
Eckburn.
Odrzutowiec!
No ładny.
Chyba nie nasz, co? Widział nas?
No.
Widział nas?
Tak. Robi podejście.
O, zawraca! Mamy przejebane!
Kryć się!
O, krycie! I teraz taka wielka panika. Uwielbiam ten moment.
Co to miało być? Ja pierdzielę. Nie ten moment. Się gdzie indziej trzeba schować. Wybaczcie mi tą pomyłkę. Ale myślałem, że trzeba od razu do, do tamtej rury biegnąć.
Gówno mu zrobimy! Gdzie Stingery? Pojazda! Kurwa! Zawraca, zawraca!
A, szybko, szybko, szybko. Ja, się, ja chcę do rury.
Mamy przesrane. Stingery były w transporterach, a te zostały zniszczone. No to może...
Muszę!
Chodź, stary, rusz się!
Muszę.
Szybciej, już jest!
<laughs> Jakie teksty muszę. Tu się schowam, tu się schowam. Kurde, nie zdążyłem. Cholercia. Jezu, jak ja nie lubię ginąć. Okej. Okay. Tutaj. Najpierw trzeba do tej rury. Jeps. Bum, bum. Jeps, jeps.
Gówno mu zrobimy! Gdzie Stingery? Pojazda! Kurwa! Zawraca, zawraca!
Są stingery.
Mamy przesrane. Stingery były w transporterach, a te zostały zniszczone. No to może...
Muszę!
Muszę.
Chodź, stary, rusz się!
Szybciej, już jest!
Muszę. O, ładna podeszwa.
Jazda! Jazda! Blackburn znajdź Stingera, powinien być w jeepie! Jesteśmy kurwa wcięci! Nie wychylać się! Ruszać się, jazda! Ostrzał!
A, że jesteś? Musicie mnie nie wypychać. Dziękuję bardzo. Gdzie są stingery? Gdzie są stingery?
Naprzód, naprzód! Mamy szansę! Blackburn, Montes, w środku! Teraz Maskowicz biegiem! No i co, jest? Utkwił w tym jebanym braku! Nadlatuję! Nie wychylać się, kurwa!
Nie wiem, czy dobrze robię. Nie wiem, czy dobrze robię.
Musimy znaleźć Stingery!
Nie wiem, czy dobrze robię.
Przełącznik w górę.
Chyba robię dobrze. Pach. Poszedł. Zdąży, czy nie zdąży? Nie zdążył. Dostał gnój.
Hehehe. Z Blackburnem się nie... A to co to? Co, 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 co? Aha, zabili... Jak, jakim sposobem ich zabili?
Blackburn.
No zaje... Kurde biście. Zabili nam dwóch ludzi.
Steve, ty fiucie.
<laughs> To było najlepsze słowo, które można było powiedzieć w tej sytuacji. Steve ty fiucie.
Dobra, wiem, co myślisz.
Oj, Montes, Montes.
Może gdybyśmy postąpili inaczej, oni nadal by żyli.
No.
Tyle, że to jest wojna.
No i co z tego?
Takie rzeczy się zdarzają. Ale mamy zadanie do wykonania. Musimy pierwsi dotrzeć do Kafarowa. Nieważne, czy bomby tam są.
Nie ma żadnych nas.
Jesteśmy tylko my i ty.
Jesteśmy my. Jesteś ty.
No właśnie. Spadaj, Murzynie. Już cię nie lubimy.
Wy decydujecie. Idziecie ze mną?
Nie! Ale dobra. To na tyle w tym odcinku. Zobaczymy się niedługo. Cześć!